Czy smartfon może przydać się na zakupach? Oczywiście. Dzięki inteligentnej komórce nie trzeba nosić ze sobą karteczek z listą zakupów i w każdej chwili można sprawdzić cenę produktu w innym sklepie lub na Allegro. Jest wiele ciekawych aplikacji na smartfony, które pomagają w przygotowaniu listy zakupów, na przykład listonic, dostępny na Androida, iPhone'a, Symbiana czy Windows Mobile. Program oferuje czytelną listę zakupów. Przy jego użyciu można stworzyć kilka różnych list oraz dzielić się nimi ze znajomymi lub rodziną. Innym plusem jest możliwość robienia co jakiś czas regularnych list zakupów. Listy można tworzyć także z poziomu komputera, a dane z konta internetowego są synchronizowane z tymi w przeglądarce internetowej. Program jest darmowy, ale aby działał, trzeba założyć konto internetowe w usłudze listonic. Podobnych aplikacji jest wiele. Przykładowo na Androidach i iPhone'ach można korzystać z programu Shopping List, na Bada O S z Shopera, a na Symbianie z shoppy Shopping List. Do sporządzania list zakupów doskonale nadają się także programy do robienia notatek, jak Evernote, Springpad czy Color Notes. Listy zakupów to jedno. Dzięki telefonom z Androidem, będąc w sklepie, można sprawdzić, ile kosztuje produkt w innym miejscu. Do tego celu idealnie nadaje się program ceneo, który dostępny jest niemal na wszystkie mobilne platformy z Androidem, Symbianem i iOS na czele. Dzięki aplikacji można łatwo porównywać ceny produktów ułożonych w przejrzyste kategorie. Są one prezentowane w formie listy z odnośnikami do konkretnych sklepów. Jest także dostęp do opinii użytkowników o danym sprzęcie oraz pełnej specyfikacji produktu. Aplikacja ceneo umożliwia także skanowanie kodów kreskowych i automatyczne ich odczytywanie. Jeżeli produkt znajduje się w bazie ceneo, następuje automatyczne przeniesienie do porównywarki. Wbudowany schowek pozwala na dodawanie interesujących produktów, które można szczegółowo przeglądać w późniejszym czasie. Jest także historia zawierająca ostatnio porównywane produkty. Podobne programy przygotowali także twórcy innych porównywarek cen, na przykład tanio kropka p l. Własną aplikację mobilną ma także Allegro. Dzięki niej z poziomu telefonu można wyszukiwać i porównywać ceny produktów, licytować i kupować produkty, a także wystawiać własne aukcje. Wszystkie produkty ułożone są w kategoriach odpowiadających tym z internetowej wersji usługi, a zdjęcia produktu znajdują się w osobnej zakładce, co ułatwia przeglądanie aukcji i zmniejsza transfer danych. W programie nie zabrakło także skanera kodów kreskowych. Po zeskanowaniu i odnalezieniu produktu w bazie wyświetlają się odpowiadające mu aukcje. Jest także schowek, w którym można umieszczać obserwowane produkty. Smartfony to całkiem użyteczne narzędzia na zakupach. Dzięki nim można łatwo sporządzić listę zakupów, a także sprawdzić i porównać ceny produktów, co pozwala zaoszczędzić czas i pieniądze.